Witam wam wszystkim z tej strony GameplayBoy. Ja was witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play Gothic. Tak, to będziemy sobie do tego pana w shopie, bo on ma nam dać broń. Siemanko Skip za Gomeza. Przydało mi się kilka drobiazgów. Tak, a te drobiazgi to ruda, którą masz mi dać. No szybciej. I tak pewnie wszystkiego nie sprzedam. No ale co, ważne, że coś jednak <clears throat> będziemy mieć. sto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Spoko. Miecz bojowy. <laughs> No to nie mają nic lepszego tak naprawdę. Dobra, sprzedam sobie wszystkie skóry i tak dalej. Strasznie dużo. Mam też niczego. Niczego. Broni. Pięć sprzedam to też. Koszuleczka. Ciach. Ciach. No i dwie rudy dorzucę. Spoko. Przyjmij. Ech, mamy tysiąc siedemset rudy. Nieźle. Stone, ty co robisz? Sprzedasz oręż i zbroję. Aha, dopiero jak będę strażnikiem. Będziesz mógł mi pomóc. Okej. No to mamy te osiemset bryłek rudy do przodu, jesteśmy. Trochę sprzedaliśmy rzeczy. Już nie mamy tak pełnego mm, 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 ekwipunku. To idziemy do niego kupić sobie zbroję. Ile? tysiąc dwieście bryłek rudy. Spoko, dawaj. Dobra, dzięki. Założę sobie tą zbroję. Tak jest, mamy naszą y, zarąbistą zbroję. Zobaczcie, jaki mamy najlepszy łuk, czy będzie jakiś ładniejszy.
No, wymagana zręczność dwadzieścia. Brakuje dziesięć punktów, ale to zrobię po następnym levelu, do którego nie brakuje już tak dużo. Dlatego nie będę tego na razie robić. Ale w czym rzecz? Gdzie teraz w ogóle idziemy? Idziemy do... na arenę, ponieważ chciałem dokończyć tą walkę z Karimem oraz z Mordragiem oraz nauczyć się już yy, maksymalnego poziomu władania bronią jednoręczną. Tak. To idziemy, idziemy. Jesteśmy już koło Mordraga, ok. A więc tak zapiszę sobie tutaj na YouTube. Z Bogu się ma Mordrag. W tym miejscu nie ma miejsca dla takich. <laughs> Wynoś się stąd, nigdy nie wracaj. Pa, jak ucieka. No patrz, co to kurde jest za frajer. Ciuch, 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 ciuch. No chodź tu. Ty skurczysynu. Nic się nie zdało. <laughs> Wypijemy sobie miksturkę i idziemy na arenę. No pajka, kurde. O, ćwikowana maczuga. Zobaczmy, co to jest za wytwór. Tylko dwadzieścia pięć, ee, to słabe. Dobra. Siema Skati. Tak jest, za Gomeza. Co ty? Za Gomeza. Hmm, nie wiem. Zajmiesz się również szkoleniem wojowników. Broń jednoręczna, poziom drugi. Tak jest. Widzimy, jesteśmy już na fulla tego nauczeni. Wyjmujemy miecz już, o tak. Zapiszemy sobie na innym sobie, bo się boję, że jednak mnie ktoś zabije. dwa. Okej. Siemanko, Karim. Jestem to, ty kim jesteś? Tak, tak, tak. Wyzwam cię na pojedynek, chodźmy na arenę. Dobrze, dobrze, boję się, że oberwiesz tchórzu.
Przywieź go tego, aby pocałować Gomeza w dupę. Dobra, dawaj, a nie będziesz kurde się chwalił. A jednak mu nic nie zabieram. Czy damy sobie ten level. Na razie może nie będziemy się za niego zabierać. To kiedy indziej. Bo jak widzimy, nawet mu nic nie zebrałem. A więc tak. Ruszamy w podróż do obozu psychopatów. Będzie nieźle, dawaj zubę. Dzięki. Dzięki niemu mamy nieograniczony dostęp do zuby z chrząszcza. Mimo że daliśmy mu tylko trzy. Czy tam ile? Nie pamiętam. Dobrze, a więc teraz zacznie się właśnie moja droga do obozu. A więc ja to po prostu przyspieszę i widzimy się za chwilę w obozie psychopatów. A więc oglądajcie.
Siema wszystkim, ja już dotarłem. I całą misję będziemy omawiać w następnym odcinku, a więc pamiętajcie, subskrybujcie, oglądajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!